Witajcie w Kotlet T V. Bardzo lubię ziemniaki przygotowane takie w ognisku, jednak również możecie przygotować je na grillu, a dokładniej w rozżarzonym węglu pod siatką grillową. Na samym początku takie ziemniaki warto naciąć na krzyż, do środka włożyć odrobinę masełka, a całość posypać ulubioną przyprawą lub jakąś mieszanką przypraw ziołowych. Następnie ziemniaka zawijam w folię aluminiową i wkładam do gorącego żaru po grillu. Staram się je w miarę zakopać w węglu i tak, e, delikatnie grilluję, aż do momentu, gdy dotknięty papierek będzie miękki. Wtedy przekładam je na talerz, ostrożnie odwijam folię i podaję gościom. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na naszą stronę w w w kropka kotlet kropka t v.